Cześć, witam się z Wami po dość znowu długiej przerwie. Jakoś tak mi ostatnio e, życie leci, nie mam na nic czasu i e, w ogóle się do Was nie odzywałam. Ale jestem, wracam e, i dzisiaj chciałam Wam pokazać kilka rzeczy. Jak widzicie po tytule, będzie to haul ubraniowy, e, będzie to e, zamówienie z Shein. Ja to zamówienie zrobiłam już naprawdę dawno temu, to było przed urlopem, chciałam Wam też pokazać wtedy te rzeczy na żywo, ale kompletnie nie miałam czasu, potem pojechaliśmy, wróciliśmy, wrzuciłam się z powrotem w wir różnych obowiązków i jest prawie lipiec i ja dopiero w zasadzie przychodzę, ale przynajmniej te rzeczy wypróbowałam, sprawdziłam i mogę Wam też powiedzieć, jak się noszą. I pokażę Wam też dwie takie tuniki z Unisono. Unisono to jest, wydaje mi się, włoski sklep. Nie wiem, czy w każdym większym mieście jest. To jest sieciówka z tego co wiem, natomiast oni mają też stronę internetową. Można sobie też zamawiać internetowo. Oni mają bardzo fajne ubrania, takie przewiewne, wygodne, ale też eleganckie. To on, znaczy, wiecie, ja bardzo lubię te ubrania, ale one mają taki specyficzny styl, więc też wiem, że nie każdemu um, podpasują. Natomiast pokażę Wam właśnie dwie tuniki, które sobie też gdzieś tam w międzyczasie kupiłam. To nie są oczywiście zakupy wszystkie z jednego dnia. Natomiast e, głównie chciałabym się skupić właśnie na tych produktach z Shein. To nie było moje pierwsze zamówienie z Shein. Ja już kiedyś e, paczkę zamawiałam, natomiast wtedy byłam średnio zadowolona z tych rzeczy. E, Ja w międzyczasie chyba jakoś zaszłam w ciąży, czy już byłam w ciąży i, i zamówiłam. I zanim ta paczka przyszła, to ja się w te rzeczy po prostu już nie mieściłam. E, Chyba tak jak teraz szybko gdzieś tam sobie, wiecie, przelatuję przez głowę, to wydaje mi się, że tych rzeczy już nie mam. Tam była na pewno sukienka, która była bardzo gruba, sztuczna, była taka tunika, która była właśnie zbyt wąska na mnie i nie pamiętam, czy coś jeszcze było. W tym momencie te wszystkie rzeczy, które wzięłam, są ok. Zamówienie przyszło ekspresowo, bo w ciągu chyba dwóch tygodni, więc jestem bardzo zadowolona. Wszystkie rzeczy zostawiłam, nic nie odsyłałam, nawet nie wiem, jak tam wygląda kwestia zwrotów. I pewnie nie będą to ostatnie rzeczy z Shein, także ja się przebieram i pokazuję Wam wszystkie rzeczy. Zapraszam oczywiście do oglądania. Ok, pierwsza rzecz, ale teraz widzę, jak jestem głupio opalona, oczywiście tradycyjnie mam białą szyję. Pierwsza rzecz to jest taki top. Mi się, słuchajcie, taki top już marzył od dawna. Ja kiedyś taki top widziałam u, u Boogie Silver, chyba też właśnie z Shein, taki w panterę i tak mi się marzył, marzył, w końcu sobie zamówiłam. I to jest, słuchajcie, X, jeżeli chodzi o rozmiary, ja akurat te rzeczy kupowałam w rozmiarach od zero X L do jeden X L, dlatego że chciałam mieć pewność, że one będą dobre, bałam się zamawiać L-ki. Ja jakoś tak nie ogarniam, znaczy nie ogarniam, nie chcę mi się nigdy, wiecie, sprawdzać tych wymiarów, żeby tam zsiąść, zmierzyć się i tak dalej, więc biorę zazwyczaj na oko.
No i też jak mm, już gdzieś tam mnie oglądacie, to wiecie, że ja no, schodzę cały czas gdzieś tam z tej wagi, więc nie chcę kupować za dużo ubrań w dużych rozmiarach, bo mam nadzieję, że one już na przykład za rok mi się nie przydadzą. Natomiast niektóre rzeczy mają taki krój, że będą też fajnie wyglądały w, gdzieś tam, jak mi się uda zrzucić trochę kilogramów jeszcze. To jest poliester, natomiast to nie jest taki poliester e, śliski, tylko on jest taki jak trochę kreszowy, coś takiego, więc ona jest bardzo fajna, ten top jest bardzo fajny, przewiewny. E, tutaj ma, e, to oczywiście są, e, wiecie, ramionczka od biustonosza, więc ona tutaj e, tego nie ma w zestawie. Natomiast tutaj jest taka koronka, wydaje mi się, że to nie wygląda jakoś wulgarnie, natomiast właśnie fajnie, bo to jest dużo odsłonięte, więc na takie upały e, materiał plus krój jest naprawdę spoko. I ona jest taka luźniejsza, podejrzewam, że jakby wziąć mniejszą, to nie byłaby taka luźna. To jest jeden iks el, przypominam. I ją właśnie można albo sobie tak, wiecie, wpuścić gdzieś tam spodnie tak na luzie, czy, czy puścić tak całkiem wolno, to już, to już jak to sobie woli. Tył wygląda w ten sposób. Ja też nie chcę Wam się za bardzo pokazać, bo mam, zobaczcie, jak głupio plecy opalone, <laughs> nie mam czasu tego w ogóle wyrównać. Więc wydaje mi się, że ta tunika jest naprawdę fajna, bardzo tunika, top, bardzo mi się podoba i myślę, że takich topów zamówię sobie więcej, bo one są fajne, luźne na te upały, które nas gdzieś tam nawiedzają co roku. W tym roku się wcześniej zaczęły, bo już w zasadzie w czerwcu mieliśmy te upalne dni. A wydaje mi się, że w sklepach jest problem z takimi bluzkami właśnie, um, takimi bardzo, bardzo lekkimi. Ja sobie jeszcze zobaczę. On kosztował, słuchajcie, trzydzieści złotych, no to za taką cenę w Polsce też podejrzewam, że chyba, że na wyprzedaży taki top można dostać. Bardzo mi się podoba. Wydaje mi się, że on nie jest tandetny, ani nie jest wulgarny. Naprawdę wygląda dobrze. Ja wiem, że Pantera jest taką, taką wiecie, dość kontrowersyjną <laughs> sprawą, natomiast śmieję się, że każda po prostu matka Polka powinna panterkę w szafie mieć. Ja od dawna chciałam, planuję jeszcze sobie kupić jakąś sukienkę w panterę, ale być może już taką, wiecie, jesienno-zimową bardziej. Także cieszę się, że kupiłam sobie ten top i często naprawdę w nim chodzę. Miałam go też nad morzem, bo mieliśmy bardzo fajną pogodę, było bardzo, może nie upalnie, ale było gorąco i on się naprawdę sprawdził, także polecam Wam serdecznie ten. To jest też bluzeczka, która jest już, słuchajcie, też bardzo fajna, ona jest też bardzo luźna, bo ja wzięłam albo rozmiar zero iks el, albo jeden iks el. Natomiast ten rozmiar to jest jeden iks el, ona kosztowała czterdzieści osiem złotych. I więc ona jest taka luźniejsza, mogłam w sumie wziąć rozmiar mniejszą, ale one są takie, wiecie, naprawdę fajne, nieopinające, tylko to już jest rozmiar, to już jest materiał bardzo sztuczny.
Słuchajcie, to jest niby też poliester, ale to już jest taki, wiecie, śliski poliester. To jest e, niestety, e, ja mam też taką tendencję, że jak jest gorąco, to ja się po prostu pocę, e, więc dla mnie mm, chodzenie w takich ciuchach w upał jest e, dużym dyskomfortem. Ja nie wybieram takich ciuchów, jak jest bardzo gorąco, e, bo e, no, dla mnie to jest później po prostu nieprzyjemne i jakiś tam dyskomfort odczuwam, że, że czuję, że mi ta temperatura rośnie bardziej w takich ubraniach. Natomiast na taką pogodę, nie wiem, tak jak dzisiaj jest dwadzieścia cztery stopnie i y, słońce jest takie, wiecie, gdzieś tam za chmurami, to taka bluzka jest ok. Długość też taka do, do pupy. E, też bardzo fajny krój, tu ma też taki fajny, ciekawy ten paseczek. E, tu z tyłu ma takie też, nie wiem, czy to zobaczycie, taki pasek przechodzący, tak jakby takie przecięcie, to też nie każdemu może się podobać, ale to raczej też jakoś tam większej uwagi nie zwraca. Ja bardzo lubię pasiaste ubrania. To też jest taki chyba ciuch, który do wszystkiego pasuje, jest bardzo uniwersalny i, i w każdej szafie mógłby się znaleźć top w paski. Jedyny minus to jest ten materiał, bo on jest naprawdę sztuczny. Natomiast też chodzę w tej bluzce, tylko tak jak mówię, wybieram dni nieupalne, więc ogólnie też jestem bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o bluzki, to jest ostatnia bluzka, teraz Wam pokażę właśnie jeszcze dwie sukienki z Shein i, i dwie z tego Unisono. I to jest, słuchajcie, kolejna tunika, też bardzo fajna, bardzo mi się spodobała. I ona w ogóle kosztowała chyba dziewiętnaście złotych, o ile pamiętam. Dobrze. dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć złotych, okej. I to jest znowu poliester, tylko to jest taki e, też śliski, ale cieńszy niż tamten. Natomiast znowu to jest tunika, która, w którą ja osobiście nie ubrałabym się na upały, bo czułabym się pewnie w niej nieswojo. E, Więc taka bardziej właśnie na jakiś chłodniejszy dzień, dla mnie przynajmniej taki bardziej zachmurzony. Natomiast motyw jest przepiękny, bardzo chętnie bym sobie kupiła jeszcze taki, taką bluzkę jakby była, a tam jak wchodzicie na Shein, to często na dole są bardzo podobne ciuchy, czy na przykład z tych samych materiałów, więc jeżeli taką bluzkę trafię, to być może sobie kupię. To jest taka tunika do kolan, tutaj widać, to jest tunika do kolan, więc ja lubię takie bardzo długości, ponieważ jednak jak ja mam kolano zakryte, to ja mam za dużą łydę i ja się wtedy czuję źle, więc dla mnie przed kolanem sukienki są super. No i tak się prezentuje ta sukienka, bardzo fajna. Powiem Wam, że nawet jakby ona była bez rękawów, to myślę, że i w upał bym w niej chodziła, bo ten poliester też jest taki cienki. W tamta bluzka w paski, jak ją nałożycie, to czuć, że ona tak jakby Was przygniata, przytłacza, że ten ciężar tego poliestru w upały po prostu się nie sprawdzi. Natomiast tutaj ona jest taka bardzo lekka, czuję, że po prostu tak jakbym nic nie miała na sobie. Tutaj ma taki też bardzo fajny dekolt Zobaczcie, nie ma łańcuszka, Kaja mi łańcuszek zerwała na wyjeździe, ale na szczęście udało się naprawić. Jutro mam go odebrać od jubilera. I tu ma taką właśnie taki paseczek, jak komuś tam on bardzo przeszkadza, to też myślę, że nie będzie to większym problemem, żeby go odpruć. Natomiast taki motyw palm, motyw liści na wakacje jest naprawdę super. Myślę też, że ona, zobaczcie, jakoś tam nie pogrubia. Fajna, bardzo fajna ta tunika jest. Ja jeszcze w niej nie chodziłam tak po dworze, bo mówię teraz, jak myśmy wrócili z urlopu, to były mm, takie spore upały na dworze, więc ja bym się nie czuła komfortowo w tej sukience, ale na pewno będę w niej chodzić, bo ja w ogóle bardzo lubię sukienki, tuniki na lato. Super sprawa, bo nakładam i wychodzę, nie? Także bardzo fajna. W ogóle jak, jak wiecie, ja e, lubię złotą biżuterię, więc ze złotym, w połączeniu ze złotym naprawdę fajnie wygląda. E, kto wie, może jak e, teściowa wróci, to sobie pójdziemy z mężem na jakąś zakrapianą kolację na, na miasto, to wtedy może się, wiecie, ubiorę w tą sukienkę jakieś tam dodatki i e, myślę, że ona też będzie fajna właśnie jako taka koktajlowa sukienka na jakieś tam wyjścia. Bardzo mi się podoba, e, więc też na pewno będę w niej chodzić. I słuchajcie, to jest w ogóle hicior, ta sukienka, dlatego że ja ją bardzo lubię i chodzę w niej naprawdę często. Właśnie w niej opaliłam sobie tak głupio plecy, bo tutaj ona ma właśnie to wycięcie, czekajcie, może z drugiej strony się pokażę jakoś tak. Tu jest właśnie to wycięcie i właśnie w tej sukience opaliłam sobie nad morzem plecy. Dlaczego to jest hicior? Ona jest bardzo cienka, bardzo przewiewna. Ja czułam się w niej naprawdę komfortowo mimo tych upałów. To jest rozmiar X L i to jest również poliester, natomiast ten poliester jest najprzyjemniejszy, bo on jest bardzo taki prawie jak, no nie wiem, czy można tak powiedzieć, jak bawełna, po prostu on jest bardzo cieniutki, nie czuć w ogóle, że to jest sztuczny materiał. Trochę bym ewentualnie, i tak się zastanawiam, czy, czy tego nie zrobić, żeby mm, skrócić rękawki, żeby pójść do krawcowej, chociaż ja mam, słuchajcie, już siatkę z sukienkami do, do przeróbki u krawcowej. Krawcową mam na dole, <laughs> na drugiej stronie ulicy, no i tak wiecie, leży już miesiąc czasu. E, więc być może, o, dajcie mi też znać, czy być może skrócić te rękawki, bo em, kiedyś pokazywałam Wam taką sukienkę z Bonprixa i e, poleciłyście mi, żeby tam właśnie te rękawki skrócić. I tutaj też proszę Was o radę. Wydaje mi się, że jakoś tak też chyba lepiej ten rękawek by wyglądał, gdyby ona była, gdyby były krótsze, więc dajcie znać, czy ruszyć te rękawy, czy nie. E, zaraz Wam spróbuję pokazać tutaj też, zobaczcie w ogóle takie boho, fajne wzory. Spróbuję Wam pokazać dół, bo ona jest, ona jest z tyłu dłuższa. No to jest troszeczkę taki krój, w sensie nie krój, czekajcie, długość. Znaczy jest okej, bo w sumie jak stoję, no to mam kolana odkryte, tak? Bo tak jak mówiłam, ja nie lubię mieć zakrytych kolan. Mogłaby być ciut krótsza, no ale okej. Okay. Dlaczego to jest hit?
E, dlatego, że słuchajcie, ja za nią zapłaciłam trzydzieści chyba pięć czy trzydzieści jeden złotych na, na Shein, a ona i później, e, z tydzień później dostałam katalog z Bonprixa, gdzie ta sukienka była za sto trzydzieści złotych, dokładnie ta sama sukienka, także w ogóle em, jeżeli Wam się podoba, to, y, to polecam, bo cena, cena jest po prostu zabójcza. Także też właśnie fajne do jakichś dodatków, do dużych kolczyków, do bransoletek, super, ja też bardzo lubię takie kolorowe rzeczy. I jak widzicie, jak oglądacie moje filmy, chociażby nawet z tymi haulami, ostatnio nawet trochę się rozkręciłam i, i zaczęłam to nagrywać, to widzicie, że u mnie trochę to wszystko wpada w taką skrajność, nie? Że albo wszystko czarne, albo wszystko mega wzorzyste, mega kolorowe. Ja lubię takie rzeczy bardzo i myślę, że też z czasem, jak już gdzieś tam sobie ogarnę tą figurę, to będę więcej takich kolorowych rzeczy kupować. Ja bardzo lubię ubranie białe, bardzo lubię ubranie czarne, ale takie kolorowe też, zwłaszcza w lecie, lubię sobie nałożyć, także bardzo lubię tą sukienkę, lubię w niej chodzić, ona jest bardzo wygodna, wiecie, nawet to tak gdzieś tam czy do pracy, czy, czy na miasto, czy na jakieś tam szybkie zakupy, wiecie, rano gdzieś tam czasami ogarniam dzieci do przedszkola, do żłobka, potem jadę gdzieś na targ, na jakieś zakupy, ogarniam różne sprawy, więc sobie mm, lubię takie szybkie sukienki nałożyć. Także powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z, z zakupów Shein, bo za wszystko zapłaciłam około stu trzydziestu złotych. Przyszło dość szybko, na szczęście z rozmiarami trafiłam, być może będę mogła sobie schodzić już, nie wiem czemu tam jest taki podział, że jest zero X L i jeden X L, nie wiem, dziwnie. W każdym razie gdzieś tam ja zawsze czytam też te opisy, tam dziewczyny często wstawiają komentarze, zdjęcia, również polki, czy produkt był fajny, czy nie fajny, czy dobry, czy za duży, czym się sugerować. Podobnie jak w Bonprixie, także to jest fajne i też sama później jak kupuję jakieś rzeczy, czy na Shein, czy na Bonprixie, no to też później ja staram się te komentarze na bieżąco tam wpisywać, żeby komuś pomóc później, jeżeli ktoś będzie chciał kupić i żeby tam zwrócić na coś uwagę. Także jak widzicie, zakupy jak najbardziej udane. Cena też po prostu <laughs> śmieszna. Teraz ja wiem, zaczynają się wyprzedaże w sklepach, więc też pewnie będzie można kupić fajne rzeczy u nas w, w dość dobrych cenach, więc nie wiem kiedy. A chciałam jeszcze kupić kostium kąpielowy, bo widziałam, że na Shein jest bardzo duży wybór fajnych kostiumów kąpielowych, więc być może sobie jeszcze jakiś kupię. No i oczywiście jak będę coś kupować więcej, to jest ostrość. Jest, to będę Wam pokazywać. I pokażę Wam jeszcze te dwie, dwie tuniki z, z Unisono, które mam. No i zaraz Wam się pokażę w tamtych ubraniach. Dobra, i jestem w pierwszej tunice. To jest taka tunika z dłuższym rękawem. To jest totalnie mój styl. Ja uwielbiam po prostu takie ciuchy.
Teraz jak byliśmy, słuchajcie, nad morzem, to też tam jest bardzo dużo takich sklepów właśnie z takimi e, specyficznymi ubraniami. E, ja bardzo, bardzo lubię takie ubrania, dlatego że, e, no wiecie, ja jestem matką dwójki małych dzieci. E, my gdzieś tam dużo czasu spędzamy na dworze, w plenerze, na jakichś wycieczkach i tak dalej. Ja potrzebuję ciuchów przede wszystkim wygodnych. Ja nie wyobrażam sobie ubrać się w spódnicę ołówkową, czy w jakąś, wiecie, bardzo obcisłą sukienkę i pójść na plac zabaw z dzieciakami, więc ja potrzebuję rzeczy luźnych, rzeczy takich, które się nie mną aż tak, które, nie wiem, są łatwe w prasowaniu, w praniu i tak dalej, bo też oczywiście wiecznie ja z mężem chodzimy w plamach, tylko gdzieś tam odkrywamy te plamy w różnych miejscach na sobie coraz. Więc, no ale też nie chciałabym chodzić, wiecie, tak w, po prostu w dresie, więc od jakiegoś czasu zaczęłam kupować ubrania w tym Unisono, bo one są bardzo fajne, bardzo wygodne. Tam też bardzo dużo rzeczy jest takich właśnie albo we wzorki, albo z jakimiś złotymi czy srebrnymi taśmami, tak jak tutaj, nie wiem czy widzicie, przez środek sukienki, znaczy przez środek, tutaj jest też taka właśnie srebrna nitka, tam jest bardzo dużo takich rzeczy. To jest w tym stylu unisono takie specyficzne. Dużo rzeczy się przeplata w takie, z takimi nitkami. E, tutaj też takie śmieszne rękawki, bo mają tu wycięcia, tu są założone. I też jeżeli chodzi o... Widzę, że mi znowu palma przysycha. Jeżeli chodzi o długość, to też taka właśnie przed kolano. Ja uwielbiam tą tunikę na przykład właśnie jak, nie wiem, rano muszę coś na siebie nałożyć, pojechać gdzieś do lekarza, czy odesłać dzieci do, rozwozić dzieci do placówek, czy coś. Tak wiecie, na szybko nakładam i pasuje do trampek, i pasuje do, do sandałków. Bardzo lubię tą sukienkę, ona jest niesamowicie luźna, wygodna, przewiewna, także bardzo, bardzo ją lubię. I um, jedyny minus tych ubrań to są ceny. No niestety ceny w Unisono są dość spore, tam w normalnej, regularnej cenie zazwyczaj to są gdzieś tam powyżej stówki, natomiast ym, na stronie internetowej macie bardzo często wyprzedaże, chyba nawet cały czas jest zakładka z wyprzedażami. Czasami też w sklepie można coś kupić taniej. Ta tunika kosztowała dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ja ją kupiłam e, ponad miesiąc temu, grubo ponad miesiąc temu i naprawdę często w niej chodzę, bardzo ją lubię. Także jeżeli lubicie tego typu ubrania, to polecam Wam zajrzeć do Unisono. To jest, słuchajcie, rozmiar M, więc nawet jak jesteście większe, to um, zwracajcie na to uwagę, bo tam dużo rzeczy jest takich oversize, więc niekoniecznie musicie szukać L X L. Ja, e, zobaczcie, śmiało weszłam w M-kę. Jeżeli chodzi o materiały ym, przeważające właśnie w Unisono, to jest bawełna i len. Tam jest bardzo dużo takich rzeczy. Dobrze, i ostatnia rzecz z, z właśnie ze sklepu Unisono, tylko ja mam, uwaga, czarną bieliznę pod spodem, więc może to nie wyglądać dobrze. To jest taka właśnie też tuniko sukienka, o, widzę właśnie moje czarne majty pod spodem, e, która też, jeżeli chodzi o długość, jest taka, wiecie, przed kolano i to już kwestia kto co lubi, bo wiem, że są osoby, które nie lubią takich sukienek, chociaż nie, wydaje mi się, że ona nie jest jakaś mega krótka.
Że raczej można w niej wyjść, um, czy ja tam będę wychodzić, nie? Ale że raczej nie jest to tak, że gdzieś tam ledwo tyłek zakrywa, są kieszenie i tutaj już jest len i bawełna. E, tutaj mogłaby być trochę ta tunika na mnie większa, czułabym się na pewno bardziej komfortowo, natomiast e, wiecie, liczę na to, że, mm, że tutaj jeszcze moja talia się troszkę wyszczupli, bo e, coś tam działam i, i coś tam się dzieje, więc mam nadzieję, że jeszcze będzie mnie mniej. Wolałabym też, żeby to wycięcie tutaj było po tej stronie, jakoś tak, nie wiem, wydaje mi się, że wyglądałoby to lepiej, nie wiem czemu to, to mnie trochę drażni. E, Tutaj też jest taki paseczek. To są właśnie takie, wiecie, specyficzne rzeczy w tym unisono, bardzo dużo z takich ubrań. Tam są świetne spodnie, naprawdę bluzki, jakbym miała tak, wiecie, um, jakiś spory hajs na, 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 na wydanie na siebie, czy gdzieś, tak wiecie, jakiś, nie wiem, kupon bym dostała, to bym na pewno tam kupiła bardzo, bardzo dużo rzeczy. To jest też bardzo wygodne, czy do trampek, czy do sandałków. Tutaj właśnie też jest taki napis. Ja naprawdę bardzo lubię takie rzeczy, tylko że jeszcze e, muszę sobie kupić kilka takich rzeczy bardziej na takie upały, bo jednak u nas tych upałów jest coraz więcej. Ja się czuję komfortowo, jak mam wtedy im mniej na sobie, tym się lepiej czuję. E, także też bardzo fajna tunika. No tutaj troszkę jeszcze chciałabym zrzucić kilogramów do niej, czułabym się na pewno lepiej, bo to jest też rozmiar M. Natomiast e, właśnie to są takie rzeczy, które ja bardzo lubię ostatnio, w, jeżeli chodzi o styl. I też dodatki, czy trampki, czy klapki, czy torebka, czy plecak, wszystko to myślę do tego pasuje. E, też bardzo fajne taka na co dzień, e, czy gdzieś na wycieczkę, czy gdzieś do miasta. Bardzo fajne, naprawdę. Ja bardzo, bardzo ostatnio polubiłam takie ubrania. E, ciekawa jestem, czy właśnie y, kupowałyście kiedyś coś w Unisono, czy kojarzycie ten sklep, bo e, jakoś tak na YouTubie jest mnóstwo filmów z Bonprixa, mnóstwo z Shein, e, z Primarka i tak dalej, z takich, wiecie, sieciówek, które gdzieś tam e, każdy zna, natomiast chyba nie wiem, czy spotkałam się z jakimiś filmami z Unisono. Mi się oso- osobiście nie wyświetlały. Ja mam jeszcze trochę ubrań z Unisono w szafie, więc um, jakbyście kiedyś, nie wiem, chciały zobaczyć te ubrania, czy, czy zobaczyć, w jakim one są stylu, to bardzo chętnie Wam je pokażę i, i nagram taki haul. Myślę, że te ubrania są naprawdę, one są bardzo dobrej jakości, bo ja je mam i mam i nic się z nimi nie dzieje, także też myślę, że to jest sklep warty zainteresowania. Dobrze, ja na dzisiaj się już z Wami będę żegnać. Dziękuję Wam oczywiście za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, to zostawcie jakiś ślad po sobie. Dajcie znać, co mam robić z rękawkami w tej sukience boho. No i jeżeli macie jakieś pytania, ja oczywiście postaram się podlinkować te rzeczy na dole. Pewnie z Unisono tych tunik już nie będzie. Natomiast podlinkuję Wam po prostu sklep. A jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście śmiało pytajcie, postaram się odpowiedzieć na wszystkie. Będę się z Wami żegnać. Do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa pa!